Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie chciałabym pokazać, jak szybko i sprawnie, bez zużycia dużej ilości produktów do stylizacji, zrobić fajny i szybki look na Sylwestra na włosach tej gęstości i długości jak moje. Także zaczynajmy. Na początku oddzielę sobie włosy mniej więcej w połowie. Będę je nakręcać, żeby w efekcie końcowym stworzyć fajne, luźne fale. Ustawiam sobie prostownicę na temperaturę 170, maksymalnie 180 stopni, więcej nie potrzeba. Żeby zabezpieczyć włosy przed wysoką temperaturą, użyję sobie Heat Shield, czyli naszego zabezpieczacza, żeby ochronić się przed działaniem temperatury. Delikatnie palcami rozdzielam pasma i w kierunku do tyłu zakręcam. Oddzielam pasmo, oddzielam dość grube pasma, żeby fale również nie były za cienkie. I w kierunku do tyłu owijam prostownicę i przeciągam w dół. Podobnie robię z drugiej strony. Łapię od nasady, pokręcam i przeciągam. Robię to samo po kolei z każdym pasmem. Teraz przeczesuję grzebieniem, może być także szczotką, najlepiej szczotką z naturalnego włosia. Rozczesuję wszystkie loki, które zakręciłam wcześniej, żeby nabrały formę fajnych, delikatnych fal. I tak jak mówiłam wcześniej, żeby nadać im troszeczkę objętości, delikatnie podniosę sobie dosłownie dwa pasma. Użyję delikatnie utrwalającego lakieru.
W ten sposób z tą stroną zrobimy to samo. Również delikatnie podniosę je sobie od nasady i również dosłownie do pasma. Teraz całość delikatnie utrwalę tym samym delikatnym lakierem. I teraz, żeby nadać im fajnego sylwestrowego akcentu, przygotowałam błyszczące spinki, które wepnę sobie tutaj mniej więcej na wysokości ucha. Delikatnie podniosę, żeby nie zrobiło się zbyt płasko. I jedną spinę wepnę sobie w kierunku do góry, a drugą odwrotnie. Utrwalimy. To jest mój pomysł na szybką stylizację sylwestrową z błyszczącym akcentem.